Nie wybrałaś bycia samotną, wybrałaś przetrwanie. I to właśnie tam, w środku zwykłego dnia, w końcu cię to uderzyło. Jeden gest, jedno zdanie wypowiedziane bez duszy, spojrzenie, które już cię nie widziało. To nie była wielka kłótnia, ani eksplozja. Było wręcz przeciwnie, pustka, obojętność wyciekająca z szpar słów, które mówił, nieobecność tam, gdzie kiedyś była obecność. I zaczęłaś zauważać, że to nie był miłość, to było przywiązanie, to był strach przed zostaniem samej, to była uporczywa nadzieja, że on się zmieni, kiedy tak naprawdę to ty się zmieniałaś. Już nie mieściłaś się w tym samym rodzaju bólu, nie byłaś gotowa się pomniejszać, by utrzymać kogoś, kto potrafił tylko rosnąć kosztem twojego poświęcenia. I to bolało, bo decyzja o odejściu nie zawsze nadchodzi z gniewem. Czasami przychodzi z ciszą tak dojrzałą, tak zmęczoną, tak świadomą, że jedyną rzeczą, która jeszcze pozostaje, jest głęboki oddech i powiedzenie sobie: zasługuję na spokój. Koniec dowodów, koniec uzasadnień, koniec prób przekonywania kogoś, aby dostrzegł wartość, którą sama zaczynałaś zapominać, dostrzegać w sobie. Prawda jest taka, że zaczęłaś dostrzegać sygnały już dawno temu, ale zawsze starałaś się je ignorować, ponieważ strach przed zostaniem samą wydawał się bardziej okrutny niż jego obecność z brakiem obecności, ale pewnego dnia rozejrzałaś się wokół i zobaczyłaś, że jego towarzystwo sprawia, że czujesz się bardziej samotna niż cisza twojego pokoju. I to było brutalne, bo nie chodziło o to, żeby być samotną. Chodziło o to, żeby być źle towarzyszoną. Zaczęłaś dostrzegać, że twoje ciało krzyczało rzeczy, których twój umysł nie chciał usłyszeć. Bóle w klatce piersiowej, bezsenność, niepokój na widok wiadomości, ulga, gdy on się z tego wycofywał, napięcie, gdy przychodził, zauważałaś. Po prostu nie chciałaś zaakceptować, ale jest taki moment, gdy dusza krzyczy głośniej, gdy to, co święte w tobie wstaje i mówi dość. I to dość nie musi być wykrzykiwane. Rodzi się w środku, cicho, nieodwracalne. Nie prosiłeś, żeby to przeżyć, ale dziękujesz za to, że to się wydarzyło. Bo to właśnie tam odkryłeś, z czego zrobiona jest twoja prawda. Zdałeś sobie sprawę, że bycie z kimś, kto cię nie słucha, jest bardziej samotne niż jakakolwiek nieobecność. Że tłumaczenie swojego bólu sto razy nie jest miłością, to wyczerpanie. I że za każdym razem, gdy milczałeś, aby zachować spokój, traciłeś swój własny. Ten moment, w którym zamknąłeś drzwi i nastała cisza. I poczułeś się dziwnie, bo on nie wysłał ci wiadomości, nie błagał, nie szukał i myślałeś, że to cię zniszczy, ale było wręcz odwrotnie. Czułeś strach w pierwszych dniach. Oczywiście, że czułeś. Strach przed wątpliwościami, przed nawrotem, przed samotnością. Ale zaraz po strachu przyszła niesamowita cisza, mo tak nowa, tak twoja, że zrozumiałeś, nie wybrałeś bycia samotnym, Wybrałeś powrót do siebie. I nikt cię nie ostrzegł, że to będzie tak potężne. Tak zaczyna się wyzwolenie. Nie jako krzyk, ale jako wyczerpanie. Jak ten dzień, w którym nie miałeś siły nawet, żeby odpowiedzieć na ostatnią wiadomość, bo coś w tobie już postanowiło odejść. Nawet jeśli twoje ciało wciąż tam było, to zrozumienie nie przychodzi z radością, przychodzi z łzami, z milczeniem, z ciężarem wszystkich lat, w których próbowałeś wymusić coś, co nigdy nie było lekkie. Ale przychodzi też z przytłaczającą klarownością. Zacząłeś widzieć rzeczy takimi, jakie były zawsze, bez zasłony romantyzmu, bez filtra potrzeby. I dostrzegłeś, że nigdy nie widział cię w całości, że kochał twoją obecność, ale nie dbał o twoją duszę, że tylko szukał cię, gdy było to dla niego wygodne i że miłość, gdy jest prawdziwa, nie rani w ten tak stały sposób. Czy przeżyłeś coś podobnego? Opowiedz mi w komentarzach. Największa zmiana? Nie potrzebowałeś nikogo, kto by cię uratował. Sam się uratowałeś. Byłeś kobietą, która spojrzała w lustro z opuchniętą twarzą, zmęczonymi oczami, zranioną duszą i mimo to wybrała siebie. Zrozumiałeś, że to nie była niewdzięczność. To była samo-preservation. To nie był duma. To była miłość własna. To nie była chłodność. To było dbanie o siebie. I zauważyłaś, że gdy naprawdę się kochasz, przestajesz błagać o to, by być kochaną. Stajesz się całością, a bycie całością to to, co odstrasza tych, którzy potrafią kochać tylko w połowie. A teraz, teraz oddychasz inaczej. Budzi się lżej. Czasami się śmiejesz sama. Wracasz do słuchania piosenek, które cię łączą. Nie musisz już usprawiedliwiać milczenia, ani prosić o pozwolenie na bycie sobą. Zauważasz, że samotność to święta przestrzeń, nie wyrok. I że twój spokój to twój nowy standard. Kto chce zostać, niech się do tego dostosuje. Kto nie chce, niech idzie. Bo nie będziesz się już pomniejszać, by zmieścić się w czyimś świecie. Twój spokój uczy cię dostrzegać wszystko, co wcześniej umykało uwadze. W tym także wartość bycia własnym domem. Jeśli to cię poruszyło, skomentuj. Potrzebowałam to usłyszeć. Podziel się z kimś, kto wciąż uważa, że miłość to synonim poświęcenia. Dokończ to zdanie. Bycie samotną to bada w komentarzach. Nie wróciłaś do tego, kim byłaś. Właściwie nie chcesz już być, bo ta, którą byłaś, akceptowała niewiele. Zadowalała się okruchami, usprawiedliwiała niewybaczalne zachowania w imię może. Dziś dostrzegasz to z przerażającą klarownością, że byłaś znieczulona, że myliłaś intensywność z obecnością i że nazywałaś miłością to, co w rzeczywistości było emocjonalnym przetrwaniem.
Nie wyszłaś z relacji tylko z bólem. Wyszłaś z mądrością, z bardziej wyczulonymi oczami, z ciałem bardziej obudzonym, z duszą bardziej wybredną. To nie jest arogancja. To skutek przebywania w miejscu, gdzie prawie zapomniałaś, kim jesteś, a powrót w życiu to twoje największe zwycięstwo. Zauważyłaś, że wiele rzeczy było winą braku i że brak jest jak dziura bez dna. Im więcej ludzi wrzucasz do środka, tym bardziej wydaje się pusta. Brak nie wypełnia się obecnością innej osoby. Brak leczy się tylko wtedy, gdy ponownie odnajdziesz siebie. I to w tym ponownym spotkaniu, w tej dojrzałej samotności, zaczęłaś naprawdę się widzieć. Zauważyłaś, że nie musisz się udowadniać, nie konkurować, nie sabotować się, aby utrzymać kogoś przy sobie. Zacząłeś rozumieć, że twój spokój ma swoją cenę, a ta cena nie podlega negocjacji. Twoje standardy zmieniły się bez wysiłku. Nie spisałeś listy, nie składałeś obietnic, po prostu zacząłeś czuć. Czuć, kiedy spojrzenie nie jest prawdziwe. Czuć, kiedy rozmowa to manipulacja. Czuć, kiedy zainteresowanie jest chwilowe. Czuć, kiedy dotyk przynosił poczucie winy, a nie obecności. Twoja percepcja stała się ostrzejsza, prawie duchowa. I w związku z tym twoje ciało zaczęło odrzucać to, co kiedyś akceptowało w imię lęku przed utratą. Już nie gonisz, już nie próbujesz za bardzo wyjaśniać. Nie nalegasz tam, gdzie dostrzegasz, że druga osoba nie chce się zagłębiać. I to nie jest chłód, to jest mądrość. Twoja obecność stała się święta. Twoje milczenie mówi więcej niż jakiekolwiek słowa. Twoje spojrzenie przeszywa powierzchowność. Twój czas stał się ołtarzem. Kto chce być z tobą, będzie musiał przyjść z prawdą, z troską, ze świadomością, ponieważ już krwawiłeś za ludzi, którzy nawet nie zasłużyli, by znać twoje pełne imię. Już płakałeś w samotności z powodu ignorowanych wiadomości. Już czekałeś na telefony, które nigdy nie nadeszły. I to wszystko było szkołą. Dziś to, co kiedyś cię przygnębiało, teraz cię wzmacnia. Przestałeś romantyzować chaos. Przestałeś nazywać intensywnym to, co było tylko niestabilne. Przestałeś używać wymówek, aby usprawiedliwić emocjonalną nieobecność drugiej osoby. I zdałeś sobie sprawę, że gdy ktoś naprawdę kocha, nie ma miejsca na wątpliwości. Jest obecność, jest jasność, jest wzajemność. Czy stałeś się trudną kobietą? Nie. Stałaś się intymna z samą sobą. I to przeraża, bo kiedy się spełniasz, nikt cię nie manipuluje. Nie jesteś już tą, która cieszy się z okruchów. Dziś chcesz głębi, koherencji, pokoju.
A pokój, który masz, nie pozwala na hałasy udające romans. Dlatego twoja energia się zmienia, twoja obecność się rafinuje i tylko ten, kto dostrzega wartość twojej istoty, pozostaje. Reszta przeraża się, oddala lub próbuje cię zdyskredytować, ale już się tym nie przejmujesz, bo teraz wiesz, co nosisz w sobie i już nigdy tego nie zapomnisz. Już nie tłumaczysz, dlaczego nie odpowiadasz szybko, dlaczego nie przyjmujesz każdej propozycji, dlaczego wolisz spędzać sobotnie wieczory samotnie, dlaczego nie znosisz ludzi, którzy się nie słuchają. Po prostu działasz w harmonii ze swoją percepcją, a ci, którzy nie rozumieją, nie muszą rozumieć. Twoja energia mówi, zanim otworzysz usta. Twój wzrok już przekazuje twoje granice. Twoja obecność jasno pokazuje, że nie akceptujesz mniej. I wiesz, co jest najciekawsze? Przyciągasz więcej, kiedy przestajesz przyciągać kogokolwiek, bo teraz jesteś cała, a to, co jest całe, nie żebrze. Nowa kobieta budzi się i dziękuje, nawet z bliznami, nawet z wspomnieniami, nawet w szare dni, bo wie, że żyje. Wie, że przetrwała własny otchłań i to jest święte. Ubiera się, jakby się szanowała, pracuje, jakby miała cel, spaceruje, jakby wiedziała, co nosi w sobie, uśmiecha się, jakby nikomu nic nie była winna, a kiedy przeszłość próbuje szeptać, ona po prostu zamyka oczy i mówi: wybrałam swój spokój. I to była najlepsza decyzja, jaką kiedykolwiek podjęłam. Czy ty też to przeżyłaś? Opowiedz mi w komentarzach. Jeśli ten tekst opisuje to, kim się stałaś, napisz: jestem tą kobietą teraz. Podziel się z tymi, którzy wciąż myślą, że wybaczanie zawsze to miłość. Po wszystkim, co przeżyłaś. Naturalne jest, że świat dookoła wydaje się inny, ale on się nie zmienił, to ty się zmieniłaś. A kiedy zmieniasz się wewnętrznie, zmienia się też twoja percepcja wszystkiego. To, co kiedyś wydawało się troską, teraz wydaje się kontrolą. To, co kiedyś wydawało się uwagą, teraz wydaje się brakiem miłości. To, co kiedyś wydawało się pasją, teraz wydaje się emocjonalnym brakiem równowagi. Zauważasz, że miłość nie dotyczy już tego, co osoba mówi. Chodzi o to, co czujesz w ciele, gdy ona przychodzi. Czy cię uspokaja, czy cię pobudza, czy zaprasza cię do bycia sobą, czy wymaga od ciebie wcielenia w postać. Teraz słyszysz te odpowiedzi w ciszy, bez potrzeby uzasadnień, bez konsultacji z nikim. Dlaczego, kiedy dusza uczy się chronić, czuje fałsz nawet zanim usta się uśmiechną? Nowa miłość, którą akceptujesz, musi być obecna. A kiedy mówię obecna, nie mam na myśli tylko fizycznie. To ktoś, kto cię słucha, kiedy nie mówisz, kto dostrzega twoje pauzy, kto szanuje twoje milczenie, kto nie umniejsza ci w imię humoru, kto nie uważa, że twoja intensywność to przesada, kto nie czuje się zagrożony twoją wolnością.
Chcesz kogoś, kto widzi cię całą i kto nie chce niczego w tobie naprawiać. Kogoś, kto rozumie, że spokój to nie nuda i że wzajemność to nie ciężar. Chcesz kogoś, kto potrafi żyć z twoją samotnością, nie czując się wykluczonym. Kogoś, kto nie boi się twojego blasku, ani nie próbuje zgasić twojego światła, aby czuć się wystarczającym, ale prawda? Nie zawsze zaakceptujesz tę osobę, bo teraz nie wybierasz już impulsowo, nie zanurzasz się w płytkich wodach, nie oddajesz się każdemu, kto zwraca na ciebie uwagę przez trzy dni z rzędu. Szybko dostrzegasz to, co wcześniej zajmowało miesiące. I to zmienia wszystko. Czujesz, kiedy połączenie jest energetyczne, kiedy to tylko pragnienie, albo kiedy to projekcja. I w wielu przypadkach cofasz się, nawet jeśli osoba jest miła, nawet jeśli wydaje się zbyt dobra, żeby ją odpuścić. Bo nauczyłaś się rozróżniać dopasowanie od pośpiechu, spotkanie od rozproszenia, odpowiednią energię od wysiłku przebrany w miłość. Nie boisz się już być sama, bo odkryłaś, że bycie samą w spokoju jest lepsze niż bycie z kimś w niepokoju. Nie tolerujesz już bycia połową siebie, aby zmieścić się w czyichś pragnieniach, ani nie ignorujesz już sygnałów tylko po to, aby nie czuć samotności. Zrozumiałaś, że potrzeba ma swoją cenę i że ta cena to twój spokój, więc nie, nie będziesz już podtrzymywać kruchych relacji pięknymi słowami, ani nie pomylisz obecności z emocjonalną dostępnością, nie zaakceptujesz już połówek i jeśli nikt nie przyjdzie cały, będziesz dalej sama, ale już nigdy nie w kawałkach. Miłość, która przyjdzie, jeśli przyjdzie, znajdzie pewną kobietę, nie zimną, ale bardziej świadoma, nie arogancka, ale chroniąca siebie, nie oddalona, ale wybiórcza. Kobieta, która zna swoją wartość, która rozumie swoje granice, która nie oczekuje rycerzy na białym koniu, ani nie karmi emocjonalnych wybawicieli. Miłość, która przyjdzie, będzie potrzebowała odwagi, odwagi, by zostać w trudnych dniach, by rozmawiać, gdy wszystko będzie wydawało się niejasne, by nie uciekać, gdy głębokość przyjdzie. I przede wszystkim odwagi, by nie ograniczać cię. Bo jeśli przyjdziesz z intencją formowania, dominacji czy kontroli, zobaczysz i odejdziesz, nawet zanim się przywiążesz, bo teraz twoje przywiązanie jest do twojego spokoju, a jeśli nikt nie przyjdzie, w porządku, masz siebie. Chodzisz po ulicy z lekkością. Wybierasz, kto wchodzi w twoje życie, jak wybierasz to, co nosisz w sercu. Przestałaś być potrzebująca. Stałaś się strażniczką własnej świątyni. Słuchasz muzyki i tańczysz sama w salonie. Zamawiasz jedzenie w weekend i uśmiechasz się przy starych filmach. Umiesz głaskać siebie bez wstydu. A co najpiękniejsze? Nie oczekujesz niczego, po prostu jesteś. Cała, kompletna, wolna i w tej wolności przyciągasz to, co jest kompatybilne, co nie wymaga wysiłku, by zaistnieć, co nie burzy twojej rutyny, by nazwać to miłością, co szanuje twoje tempo, twoją energię, twoją prawdę.
Bo prawda jest taka, kiedy wybrałaś swój spokój, nie straciłaś nikogo. Odnalazłaś siebie. Zdałaś sobie sprawę, że najlepszym towarzystwem jest twoja obecność przy sobie samej, a od tamtej chwili wszystko się zmieniło. Zmienił się twój sposób patrzenia, twój krok, twój uśmiech, twój wzór miłości. Nie chcesz już kogoś, kto rozprasza cię od życia. Chcesz kogoś, kto idzie z tobą przez życie. Kogoś, kto przychodzi lekko, ale nie płytko. A jeśli nie przyjdzie, w porządku. Bo teraz wiesz, nie musisz być kochana przez kogoś, by czuć się cała. Już jesteś. Jeśli ten tekst opisuje kobietę, którą się stajesz, skomentuj: wybrałam mój spokój. Kiedy zauważyłaś, że bycie samemu jest lepsze? Opowiedz mi w komentarzach. Podziel się tym z kimś, kto potrzebuje przypomnienia, że samotność też może być nowym początkiem. To był tylko pierwszy krok. Czekam na ciebie w następnym filmie.